Zadanie 13. Punkt W jest wierzchołkiem wykresu funkcji kwadratowej. Wobec tego funkcja f może przedstawiać wzór. No dobra, co my wiemy na temat funkcji kwadratowej i wierzchołka? Wiemy, że to się je z postacią kanoniczną funkcji. To jest strona, o ile dobrze pamiętam, czwarta. Czyli to będzie a x odjąć p kwadrat plus q, gdzie p i q to są współrzędne wierzchołka, więc naszym wierzchołkiem jest minus 1 i 3, to jest p, to jest q. No to mamy a, w sumie go nie mamy, x dodać 1 kwadrat plus 3. Szukamy takiej odpowiedzi, czy jest i czy to wystarczy. Zobaczcie, że tu mamy coś podobnego i upewniam się, czy na pewno nie ma nic zbliżonego. Mamy x odjąć 1 odpada, odjąć 1 odpada, tu oba są plusy i tylko trójka jest dodatnia tu, czyli to będzie odpowiedź C, bo jest jasno napisane może przedstawiać, my a nie znamy, ale tak ten wzór może mieć, ma taki wierzchołek i może przedstawiać właśnie tą funkcję.